Bardzo ładny wynik, słuchajcie, minus dwadzieścia sześć stopni. Tutaj mamy dyszę K Z szesnaście, jak widzicie, tak wygląda w powiększeniu jej otwór. Przetwornica Renogy jest z priorytetem zasilania, więc kiedy podłączymy ją w układ w kamperze, we wszystkich gniazdkach będziemy mieli prąd. Dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Za mną, jak widzicie, stoi przyczepa niewiadów. E, ostatnio troszeczkę inna przyczepa tam stała, ale jakby problem podobny, przyjechała z niesprawną lodówką. E, lodówka na gwarancji firmy Dometic. Podejrzewam, że jakaś e, drobna usterka. Zaraz idę ją podłączyć na dwieście trzydzieści, żeby zobaczyć, czy w ogóle e, elektronika pracuje prawidłowo. No i będziemy ją diagnozować dalej. Tutaj mamy na, na pozostałych stanowiskach jakieś kamperki. Zaraz też tam podejdziemy i powiem Wam, co robimy. Jak widać, bakista jest już e, otwarta, odkręciłem sobie gaz w międzyczasie. Prąd podłączyłem, także już tutaj przygotowałem się. E, włączymy lodóweczkę. Uruchomię ją teraz tylko na dwieście trzydzieści. Kabel podłączony, dwieście trzydzieści jest. Światełko wewnątrz jest. Zaraz zobaczymy sobie, jaką mamy temperaturę startową. Pójdę po termometr. No, udało mi się znaleźć w końcu ten termometr. W lodówce na tą chwilę osiemnaście siedem. Zamrażarka osiemnaście, siedemnaście. Dobra, stawimy sobie tutaj ten termometr. Taka temperatura wyjściowa. Eee, później może założymy jeszcze urządzenie monitorujące do temperatury. Dobra, ja idę teraz do kampera, w którym robimy brodzik. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Mamy tutaj kamperka, w którym będziemy naprawiać między innymi brodzik. Słuchajcie, brodzik się cały spękał, jest uszkodzony. Dzisiaj udało nam się go z samego rana wydobyć z tego kampera. Zobaczcie, tu jest połamany tak dosyć mocno. No, problem był z wydobyciem tego brodzika z zabudowy. Zaraz Wam powiem dlaczego. Oczywiście cały był zabudowany tymi plastikowymi ściankami od prysznica, ale niespodzianka, o, światełko zapalimy. Niespodzianka znajdowała się pod samym brodzikiem, czyli był po prostu przyklejony. No ciężko było nam to odkleić, ale mamy specjalne urządzenie, którym wjechaliśmy tam do środka, od, odkleiliśmy go, no i bezinwazyjnie praktycznie wyszedł tam na zewnątrz. W międzyczasie, kiedy będziemy robić ten brodzik, zamontujemy do tego kampera jeszcze przetwornicę. Konkretnie będzie to przetwornica marki Renogy. Mamy tutaj na miejscu, przyniosłem właśnie ze sklepu, pokażę Wam, jak ona wygląda, no i jakie też ma funkcje. No słuchajcie, mam tutaj cały set właśnie tej przetwornicy. Do przetwornicy jest taki e, ładny panel sterowania, którym sobie ją włączamy lub wyłączamy. E, mamy przewody zasilające, przewody do akumulatora, no i tu mamy samą przetwornicę. Jeszcze zawsze jakieś naklejki są w zestawie, jak widać. Tak to wygląda.
I tu jest sama przetwornica. Przetwornica, jak już mówiłem, jest o mocy dwóch kilowatów pracy ciągłej. O, tu jedną ręką ciężko sobie tutaj poradzić z tą kamerą. Dobra, to odłożę na bok. Tak wygląda ta przetwornica. Bardzo fajny sprzęt. Przetwornica Renogy jest z priorytetem zasilania, więc kiedy podłączymy ją w układ w kamperze, we wszystkich gniazdkach będziemy mieli prąd. Nawet jeżeli zostawimy ją w pozycji włączonej, a włożymy kabel zasilający z zewnątrz, ona automatycznie się przełączy na zasilanie zewnętrzne. Także bardzo fajna sprawa. Pokażę Wam później, jak to wygląda w praktyce, ja będę to montował. Na tą chwilę, jeszcze chwilę poczekamy z, z montażem, bo w międzyczasie musimy wprowadzić kampera Benimara, do którego będziemy montować zawieszenie pneumatyczne. Mam tutaj już cały pakiet od chłopaków z M T T System, dostałem przesyłkę. Właśnie tutaj mamy cały pakiecik do Benimara na Fordzie. Oczywiście będziemy montować ten pakiet. No jak wiecie, jesteśmy instalatorami, e, również zawieszenia pneumatycznego. Współpracujemy z firmą, tylko z firmą M T T System. Ich zawieszenia montujemy, mamy największe zaufanie do ich marki i najczęściej właśnie takie polecamy naszym klientom. Za chwilę wyjedziemy kamperem, w którym zdemontowaliśmy brodzik i wjedziemy Benimarem już na montaż zawieszenia pneumatycznego. I jeszcze chyba, z tego co pamiętam, w tym Benimarze będziemy zakładać nowy zestaw solarny. Tak jak widzieliście, Paweł już wyjeżdża, ja idę po Forda. Za chwileczkę go tutaj wprowadzę. Jak widzicie, coś tam dojechało do nas w międzyczasie tych kamperów. Dobra, wsiadam i wjeżdżam na halę. Wszystko ładnie, pięknie, ale za blisko ściany stanąłem. Muszę troszeczkę nim na środek wyjechać, bo musimy rusztowania rozłożyć. Będziemy demontować elastyczne panele solarne, które są na dachu i zamontujemy dwa sztywne z tyłu. Także muszę to przestawić lekko. Teraz jest ok. Rozstawiamy zaraz rusztowania. Paweł będzie demontował panele, a ja idę do tego kamperka sprawdzić lodówkę, bo tutaj też jakiś problem z lodówką jest. Dobra, wezmę termometr z niewiadówki i pójdziemy do kampera. Zobaczymy, czy tam lodówka się ruszyła. I zaraz wam powiem, jaki był tutaj problem. W tej lodówce klient zgłosił nam, że lodówka kopci. No i zaraz szybciutko wam powiem, jaka była przyczyna. Dobra, tutaj się już zaczyna coś dziać. Mamy minus cztery, ale ona dosłownie chodzi jakieś pół godzinki i chodzi na prądzie w tej chwili. Tu jest na maksa, także tak ją tutaj zostawimy. Eee, wiecie, z czym był problem tutaj? Tu był problem, że no, ktoś sobie chyba sam próbował naprawić tę lodówkę i ee, przebił dyszę. I przyniosę teraz dyszę ee, nową ze sklepu naszego.
Tutaj mam już starą dyszę na mikroskopie postawioną. Przyniosę nową dyszę, pokażę Wam, jak się różni przebita dysza od dyszy nowej. I powiem, dlaczego jest taka różnica w temperaturze. Także ja idę szybciutko po dyszę i zaraz wracam. Dzień dobry. Tutaj jak widzicie, Kasia sobie siedzi, grzebie w naszych papierkach firmowych, a ja tylko biorę dyszę szesnastkę. Mamy szesnastkę i już Wam pokazuję, o co chodzi z tymi dyszami. Dobra, ja już jestem na hali. Mamy tu mikroskop i już Wam pokazuję, o co chodzi. Jeszcze sobie wcześniej przygotowałem. Tutaj mamy dyszę K Z szesnaście. Jak widzicie, tak wygląda w powiększeniu jej otwór. Generalnie widać mnóstwo zadziorów, że było przy niej grzebane. No i ten otwór, tak jak my już na pierwszy rzut oka widzimy, że jest coś nie tak, że jest za duży. Ale Wam pokażę, jak to wygląda na porównanie z nową dyszą. I teraz tutaj podsuniemy zamiast tej starej nową i zobaczcie, jaka jest różnica. Tutaj mamy nową dyszę. Zobaczcie. Taka jest różnica. My zazwyczaj to widzimy już gołym okiem albo po podłożeniu sobie tutaj od razu pod mikroskop i widzimy, czy ta dysza no, jest sprawna jeszcze, czy nie. Yy, już tłumaczę, skąd ta wysoka temperatura w lodówce i skąd yy, właśnie te kopcenie. Jeżeli ten otwór jest większy, to automatycznie jest większy płomień. Płomień w lodówce podczas spalania, no powiedzmy, ma gdzieś koło sześciu, pięciu, sześciu centymetrów. Zauważyliśmy, że w trakcie spalania przy tej dyszy ten płomień dosłownie miał około piętnastu centymetrów. Automatycznie wszystkie zanieczyszczenia, cała sadza, która przez lata zbierała się w tym kamperze, po prostu się wypalała i dlatego pojawiło się kopcenie z tego komina. I teraz tutaj mamy oczywiście to powiększone, ale zmierzymy, ile na powiększeniu. To jest różnica, ile na powiększeniu ma otwór dyszy. Na powiększeniu ten otwór ma sześć milimetrów, gdzieś około sześciu. A zobaczcie, ile ma, ile ma dysza zużyta, no i jeszcze czyszczona mechanicznie przez kogoś niepotrzebnie, bo przez to ona ten swój otwór, oczywiście który jest w powiększeniu, zwiększyła aż do dziewięciu milimetrów. Więc Różnica jest naprawdę duża yy, i stąd właśnie te spaliny, niechciane zapachy i wysoka temperatura podczas spalania, no i też nieprawidłowa praca lodówki. Także my tą dyszę już wymieniliśmy w tej lodówce. Aktualnie odpaliliśmy ją na zasilaniu dwieście trzydzieści. Chcemy uzyskać yy, pomiary i jakie wartości osiągnie na, na prądzie, żeby później przyrównać to do gazu. Czyli tak samo jak robiliśmy przy poprzedniej przyczepie. Dobra, ja biorę się dalej do pracy, a Was zapraszam dalej do oglądania. A jak widzicie, z Benimara już ściągamy panele elastyczne. Założymy dwa panele po dwieście watów w sztywnej ramie. Tutaj mamy takie panele już przygotowane. Tutaj mamy te stare, elastyczne. Już, już ich wydajność spadła. Jak widać, panele już mamy zdjęte. Pozostało tylko oczyścić tą powierzchnię i będziemy montować nowe. Słuchajcie, jadę jeszcze do sklepu po kątowniki aluminiowe do montażu paneli solarnych. I taka ciekawostka, uszkodziła nam się butla, ta do diagnostyki, którą trzymam na stole właśnie. Mimo tego, że ją zamykaliśmy, cały czas ulatniał się z niej gaz. Musieliśmy cały wypuścić, bo non stop czuliśmy na, na hali właśnie o, y, zapach gazu. Więc jest teraz do zera spuszczona i jadę ją jeszcze przy okazji wymienię. Także widzimy się za chwilę, jak wrócę. No słuchajcie, z butlą sytuacja opanowana. Butla jeszcze mokra. Sprawdzili panowie szczelność, wszystko jest ok. Ja jadę dalej. Jestem już z powrotem. Idę sprawdzić, jak wygląda dach Benimara. Zaraz będziemy kleić solary i sprawdzę jeszcze przy okazji te dwie lodóweczki, które wcześniej zacząłem. Tak to będzie wyglądać na dachu Benimara, zobaczcie. Tak tutaj wygląda. Mamy wszystko przygotowane, wyczyszczone pod montaż paneli solarnych sztywnych. Tam już tak samo jest powierzchnia cała przygotowana. Musimy jeszcze usunąć to stare, szczelne przejście, ponieważ ten przewód trzeba wymienić na nowy. No te panele już generalnie y, przestały ładować. Y, no nie do końca, ale już bardzo mała moc z nich szła. Także y, będą teraz sztywne panele dwa razy po dwieście watów. Y, I założymy regulator Victrona, albo zostawimy ten, który jest, bo się okazało, że tu jest całkiem niezły regulator ładowania Redarc e, razem z ładowarką D C D C czterdziestoamperowy, także prawdopodobnie zostanie ten sam regulator ładowania, tylko wymienimy panele. Dobra, idę zobaczyć teraz jak lodóweczki i pokażę wam, jak wyglądają już solary, bo z tego co wiem, to już kątowniki, które przywiozłem, są założone na panele i są już gotowe do klejenia. Tutaj mamy kamperka, w którym lodówkę włączyłem na prądzie, żeby zobaczyć jej sprawność i mamy wyniki.
O, bardzo ładny wynik, słuchajcie, minus dwadzieścia sześć stopni. Rzadko się zdarza, minus dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery. Dość krótki czas, fajnie pracuje. Wsadzimy ją najpierw na miejsce, gdzie była i wtedy odpalimy ją na gaz, żeby sobie tutaj e, spalinami nie zanieczyszczać całego wnętrza kampera. Włączymy ją tak, jakby była już, e, tak jak będzie już docelowo e, w kamperze zamontowana. Wtedy odpalimy ją na gaz i zobaczymy, jak działa. Na tą chwilę mogę ją wyłączyć jedynie. O nie. Wyłączymy ją teraz o na zero i idę sprawdzić do przyczepy niewiadów, jak tam lodóweczka Dometica. Dobra, mamy tu niewiadówkę. Zobaczymy, ona ładnie ruszyła na prądzie pewnie. Także mamy jeden przecinek osiem na lodówce, bardzo fajny wynik. Zamrażarka minus dziewiętnaście, minus dziewiętnaście, siedemnaście. Dobra, elegancko. Ona też dosyć krótko pracuje, także wyniki są spoko. Teraz będziemy próbowali przełączyć ją na gaz i zobaczymy, czy ona w ogóle zareaguje. Także ustawimy ją teraz na gaz. O. Tu mam gaz już otwarty, bo zrobiłem już to wcześniej. Idę zobaczyć, czy iskrownik pracuje, bo chyba nie pracuje. Przekaźnik słyszałem, ale iskrownik nie działa. Dobra. Zaczniemy diagnostykę od sprawdzenia iskrownika, czy działa. Wszystko jest na razie ciepłe tutaj, ale postaram się zaraz to rozebrać. Dobra, tu mamy całą rozdzielkę. Okej. Dobra, zaraz tu przyjdę i to rozkręcę. Pokażę wam teraz, jak wyglądają solary. Tutaj mam przygotowane już solary. To są te kątowniki, po które jechałem właśnie. W takich kątownikach montujemy solary, jak widać. Solary z firmy Max, dwustuwatowe, najczęściej ich używamy. Tak to wygląda. Tutaj tak samo, tu jest jeden panel, na drugim stole mamy drugi założony. Ten też już jest przygotowany. Za chwileczkę je obrócimy, zmatujemy te powierzchnie yy, tych kątowników od spodu. Odrysujemy sobie to na dachu, tam również przygotujemy powierzchnię. Dobra, tymczasem ja idę po torksy i zajmę się diagnostyką lodówki w tej niewiadówce.
Dobra, tak to wygląda. Wszystko mam tu rozebrane. Zamówiłem części, wstępna diagnoza jest. Mam nadzieję, że niebawem ta lodóweczka zostanie naprawiona na gwarancji. A tymczasem my widzimy się w kolejnym dniu. U nas już kolejny dzień. Pokażę Wam, od czego dzisiaj zaczęliśmy. Tutaj mamy Benimara, w którym założyliśmy dwa panele solarne, jak widzieliście. I już ma zamontowane poduszki pneumatyczne. Zaraz pokażę, jak to wygląda od spodu. Tu, tu jak widać jest już poduszka zamontowana, tak samo z drugiej strony. Cała instalacja pod podwoziem jest już zrobiona. Aktualnie jesteśmy w trakcie montażu instalacji wewnątrz samochodu. Tutaj mamy instalację wewnątrz pojazdu. W tym miejscu będzie kompresor pod siedzeniem. Panel sterowania będzie zamontowany tutaj pod deską rozdzielczą. Właśnie jesteśmy w trakcie robienia, więc tutaj dłużej nie przeszkadzam. Tak jak mówiłem, zestaw będzie założony od firmy M T T System ze sterowaniem osobno lewa, prawa poduszka. Standardowo myślę, że najlepsza opcja. Takich bieżących spraw jeszcze musimy uruchomić lodówkę w tym kamperku, gdzie był problem z kopceniem podczas spalania. No i nie osiągała odpowiedniej temperatury, więc ja idę już po termometr i zaraz uruchomimy ją i będziemy sprawdzać jej parametry pracy. Dobra, uruchomimy ją na gazie. Odpaliła na strzała. Wcześniej próbę robiliśmy. Temperatura wyjściowa. Ile będzie? piętnaście stopni w lodówce. W zamrażarce, przepraszam. I lodówka pewnie będzie podobnie. To samo. szesnaście, szesnaście sześć. Dobra, taką mamy wyjściową. Zobaczymy, jakie będą parametry pracy. Tu mamy kamperka, w którym wymontowaliśmy brodzik do renowacji. W międzyczasie założę do niego jeszcze przetwornicę Renogy, o której wspominałem. Także szykuję sobie sprzęt i biorę się za robotę. Dobra, przetargałem już chyba wszystko, także rozbieram te poduszki. W tym miejscu mam zamiar zamontować przetwornicę. Miejsce mam przygotowane. Tutaj mamy akumulator. Drugi, pierwszy jest pod siedzeniem. Na tą chwilę właściciel chce zostawić akumulatory w takiej konfiguracji, w jakiej są. Docelowo będą zmieniane. Zmienimy na pewno tylko końcówki, bo są zarobione tak na okrętkę. Zrobimy oczka. Tutaj zmienimy jeszcze podstawę pod tym akumulatorem, bo na razie są prowizorycznie tylko zarobione deski. Tak sobie tutaj właściciel samodzielnie zrobił. Miejsce do montażu przetwornicy na tej ścianie. Bardzo ładnie nam się tutaj zmieści. Pozostało mi tylko znaleźć miejsce Na przeprowadzenie przewodów do y, skrzynki rozdzielczej i do panelu sterowania do góry. Przewody do panelu sterowania na pewno puścimy sobie tutaj górą i zamontujemy go z tej lub z tej strony tego panelu sterowania głównego. Tutaj widzę w szafce pod łóżkiem znajduje się rozdzielka oraz gniazdo przyłączeniowe. Dołożymy tu jeszcze jedno zabezpieczenie, doprowadzimy przewody od przetwornicy i całość połączymy. Przewody od przetwornicy do rozdzielki puścimy sobie tutaj dołem i wyjdziemy tutaj w szafce właśnie pod spodem w tym miejscu. Tam myślę w rogu wyjdziemy i będziemy mieli bardzo blisko do podłączenia się wszystkiego. Tu już mam przygotowane przewody do podłączenia przetwornicy. Będę potrzebował przewód elektryczny trzy razy dwa i pół. To podłączę między przetwornicą a rozdzielnią, tak aby we wszystkich gniazdkach było dwieście trzydzieści. I przewód jeden razy trzydzieści pięć kwadrat. Także z tego zrobimy podejście plus i minus do akumulatora hotelowego w kamperze. Po drodze jeszcze damy bezpiecznik zgodnie z wymaganiami producenta. Ja teraz zabiorę się za zarobienie najpierw końcówek nowych, e, które są tutaj zrobione, i w międzyczasie jeszcze wykonamy nową podstawę pod ten akumulator, żeby to bardziej estetycznie wszystko tutaj wyglądało. Przyniosłem już sobie zaciskarkę i zaraz zakuję te przewody. Końcóweczki, jak widzicie, mamy już zarobione. To są końcówki, które łączą te dwa akumulatory. Będą czekały, aż podłączymy już tutaj akumulator z przetwornicą. Na tą chwilę to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmie, w którym między innymi pokażę Wam, jak podłączyć przetwornicę do kampera. Na razie, trzymajcie się, cześć!